Witam Was na jeździe wieczornej w stacji narciarskiej Stok. W tym ośrodku narciarskim jeździć można wieczorem od godziny siedemnastej do godziny dwudziestej pierwszej. W sezonie takim wyższym można jeździć nawet do godziny dwudziestej drugiej. Ratrakowanie trwa od godziny piętnastej trzydzieści do godziny siedemnastej. Zapraszam Was na krótki raport z jazdy wieczornej w ośrodku narciarskim Stok w Wiśle Jaworniku. W stacji narciarskiej Stok zdecydowanie uwagę przykuwa bardzo dobrze oświetlona trasa, charakterystyczne białe światło. Zdecydowanie ułatwia jazdę na nartach lub na snowboardzie. Niestety nie można tego też powiedzieć o kilku ośrodkach, w którym w tym sezonie miałem już przyjemność być. Stacja narciarska Stok pod tym względem na pewno zdecydowanie się wyróżnia. Na razie jadę wyciągiem, zaraz pokażę Wam na trasie czerwonej, jakie są warunki. Oczywiście zawitam również na trasę niebieską, gdzie również jeździć można po zmroku. Jadę teraz czerwoną trasą, żeby Wam pokazać, jakie warunki panują na tej trasie. Generalnie, tak jak mówiłem na wyciągu, wydaje się być twardo, z lekkimi odsypami, aczkolwiek zdecydowanie nie są one jakieś bardzo znaczące. Myślę, że po przejechaniu połowy trasy jedna konkluzja się od razu nasuwa. <laughs> Jest twardo. Są niewielkie odsypy, aczkolwiek jest twardo. Pomimo tego, że mamy szóstego marca, naprawdę są dobre warunki. Trochę przymroziło, śnieg się ubił, tak zbił i naprawdę można sobie nieźle wieczorem pojeździć. Ja jadę już do dołu, żeby wam jeszcze cały dół pokazać i szybko pędzę na drugą trasę, żeby też nie ciągnąć tego w nieskończoność.
Za mną krótki wyciąg orczykowy z polaną do nauki lub do doskonalenia jazdy. <laughs> W stacji narciarskiej Stok również można to czynić po zmroku. Była trasa czerwona, więc teraz przyszedł czas na trasę niebieską. Ale wpierw muszę się z wami czymś podzielić. Zobaczcie, tam, tak jak już mówiłem, widać pięknie nową osadę. A tam w tle, nie wiem czy widać, ale tam takie czerwone światełko, to jest szczyt Skrzycznego. A lekko na prawo wyłania się taka łuna. I są to trasy Szczyrkowskiego Ośrodka Narciarskiego Szczyrk Mountain Resort w Szczyrku. Widok jest naprawdę piękny. Nie wiem, czy tutaj też będzie widać. Tam takie światełka, to widać Ustroń i sanatoria na Równicy. Uff, <laughs> tyle z widoków. Jadę teraz pokazać wam drugą trasę czynną wieczorem, czyli trasę niebieską. Oczywiście wpierw jadę trasą czerwoną i w połowie odbiję na prawo na trasę niebieską. Była trasa czerwona, odbijamy na prawo na kolor niebieski.
Wiecie co? Jadąc tak tą trasą tutaj yy, niebieską, nasunął mi się pewnego rodzaju wniosek, że jest to naprawdę bardzo dobrze oświetlona trasa, jak i trasa czerwona, tak jak już mówiłem. Naprawdę jest to spory plus tego yy, ośrodka. Sunę w dół, pokazać wam jeszcze dolny fragment, ale wydaje mi się, że tak jak u góry warunki były yy, bardzo yy, ok, tak też będzie yy, na dole.